You'll need to sneak past those bandits to reach their camp. If any of them see you, they'll raise the alarm and lock the gate. And if that happens, you must stay hidden for a short time before the gates reopen.
Okej, pierwsze jest to, aby ominąć pierwszego bandytę. Ale natomiast drugi nas musi zauważyć, abyśmy mogli zabić wszystkich bandytów.
Intruders, shut the gate!
Po ich zabiciu, biegnij na ten wielki kamyk, który jest na wprost od bramy i w lewo. Kucnijmy sobie myślnik caps lock. Poczekamy, aż wyjdą kolejni bandyci.
Where the hell's the guards? Get more men out there!
Więc na czym polega ten pikuś? Patrz się ciągle na mapkę na tych trzech bandytów. Zobacz, dwóch poszło na wprost, ale za to jeden został w tyle. Gdy zobaczymy, że ten ostatni bandyta poszedł na wprost nas, od razu dajemy speeda.